Dobra, robimy sobie test single shotów od Triplexa w rozmiarze L. Będziemy każdy efekt po, po, po kolei znaczy odpalać. Mam nadzieję, że to się nie przewróci. Dobra, lecimy z tym. Nie jest jakoś mega ciemno, ale mam nadzieję, że będzie dobrze widać. I tutaj plazma z Chin. Oj, o dobra. Pali. Mam nadzieję, że się nie będzie przewracać. E, kurde, szeroki efekt, spoko. Fajny efekt. Myślałem, że dość nisko to leci, ale efekt jest dość szeroki. Nawet się w obiektywie nie zmieścił, spróbuję teraz dalej odejść. Kurde, fajnie. Jak na takie małe to spoko. Jeszcze zamówiłem X L i X X L, one też będą... O kurde. Zapalniczka już nie chcę palić. O panie, dobra. Ciekawe, będą walić X L i X X L. Jeszcze lepiej na pewno. Kurde, fajne. A jest duży wiatr, jeszcze to znosi, więc i tak spoko. Myślałem, że te dwudziesto milimetrowe, czyli te będą słabsze. Fajnie, one palą naprawdę super. I można dostać bardzo tam. O kurde, ale kraking. Fajny, ja pierdzielę. Ten kraking genialny. Szkoda, że tych krakingowych teraz to teraz były, mogło być najwięcej w tym. Najlepszy efekt moim zdaniem. Kurde, super, fajnie. I ostatnie. Kurde, picie mi wypadło. Super, fajnie wbija. Dobra, zostawcie łapkę, subskrypcję i wbijajcie na Discorda. Ja to sprzątam i uciekam.
Ok, jesteśmy już w domu. Jeżeli chodzi o recenzję tych single shotów, to uważam, że tam za lekko ponad dziesięć złotych, nie pamiętam ile za to dawałem, ale dwanaście czternaście złotych, to uważam, że to jest naprawdę świetny wybór. E, mamy tutaj pięć single shotów w rozmiarze dwadzieścia milimetrów, pięć strzałów i na pewno uważam, że jest to lepsze e, niż jakieś najtańsze, najtańsze wyrzutnie. Efekty są ładne, dość nisko lecą, ale są naprawdę fajne. E, tutaj mamy czterdzieści trzy gramu, trzy gramy neku na opakowanie. E, czy jeszcze coś tutaj mamy ciekawego, co wam mógł podać? Kod producenta to jest, nie wiem, co się wyostrzy mi teraz, ale to jest T X C siedemdziesiąt trzy jeden. Dobrze mówię? Tak. Triplex. Więc uważam, że to jest fajne, ciekawe. Fajnie by sobie było tego wziąć więcej nawet, bo za te lekko ponad dziesięć złotych macie coś naprawdę, coś naprawdę ciekawego. Coś naprawdę fajnego. Yy, I tak jak mówiłem, dzisiaj jadę do Ins Fireworks do Krakowa. Mam nadzieję, że mi się tam w ogóle uda dostać.
Bo wiadomo, jakie są opinie o tym sklepie. E, ale tam dzisiaj pojadę, zobaczymy, czy mi się tam uda dostać, a jak mi się tam uda dostać, to będę szukał na pewno, może dostanę te single shoty, e, tylko że w rozmiarze X L i X X L, więc jak mi się uda, to kupię. E, no i tyle. Zostawcie suba, zostawcie lajka, wbijajcie na Discorda, link w opisie i może uda mi się zrobić jeszcze, e, co? Może uda mi się jeszcze zrobić, czekajcie, muszę sobie wejść to odnieść, może uda mi się zrobić w grudniu e, konkurs. Myślałem o wyrzutni pięćdziesiąt milimetrów. E, o... Siema, chciałem wam ogłosić kolejny konkurs na kanale. Do wygrania będzie taka oto wyrzutnia hard w kalibrze pięćdziesiąt milimetrów, dziewięciostrzałówka. E, nie dokładnie ta, bo po prostu osoba, która wygra, to poda mi swoje dane do wysyłki i ja zamówię prosto ze sklepu paczkę na jej adres, już oczywiście opłaconą. E, poprzedni konkurs też już został jakiś czas temu, że tak powiem, wyjaśniony. Osoba dostała paczkę, e, więc wiecie, że rzeczywiście osoba, która wygra ten konkurs, rzeczywiście paczkę otrzyma. Więc do wygrania będzie taka wyrzutnia. A co trzeba będzie zrobić, żeby taką wyrzutnię wygrać? E, po pierwsze, trzeba zostawić subskrypcję na kanale. E, subskrypcje muszą być publiczne, bo ja muszę to potem zweryfikować. E, trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem i napisać komentarz. Obojętnie jaki. Już teraz nie ma żadnego tego, e, że tak powiem, musu, kto musi co napisać. Po prostu zna, obojętnie jaki komentarz napiszecie. E, rozlosujemy sobie zwycięzcę. E, I teraz tak, jakie są warunki rozlosowania takiego zwycięzcy jeszcze? Musicie wbić, to już będzie troszeczkę już, że tak powiem, grubiej, ale musicie wbić pięćset subskrypcji na kanale do dwudziestego czwartego grudnia. I losowanie będzie dwudziestego czwartego grudnia pod warunkiem, że wbijecie pięćset subskrypcji. E, więc ktoś będzie miał taki dodatkowy prezent, że tak powiem, pod choinkę, więc uważam, że spoko. Na dzień dzisiejszy, dzisiaj jest dwudziesty drugi, więc macie dużo, dużo czasu na wbicie tego. Mam nadzieję, że wam się uda wbić. E, no i co? Zapraszam Was do subskrybowania, do lajkowania, wbijajcie na Discorda dwudziestego czwartego, pewnie jakoś wieczorem, e, ewentualnie najpóźniej filmik może być dzień później, bo zobaczę, jak to jak będzie w ogóle z czasem dwudziestego czwartego. Ale postaram się, żeby był dwudziestego czwartego, ewentualnie dzień później, najpóźniej będzie ten film.